Hejo widzowie, dzisiaj robimy film na YouTube'a, bo to mój pierwszy, bo mam tylko dwa shorty. No to robimy. Tylko sobie telefon wezmę. I to wezmę sobie na YouTube'a. Gramy. I teraz. Nie wiem, w jaką grę w ogóle, może grać albo nie. Jeszcze nawet nie wiem. Mm, no dobra. Sprawdzamy, jakie tutaj są w ogóle gry. No dobra, sprawdzamy, jakie tutaj są gry. Jeszcze raz mówię. O dobra, mam. Ta. Znicz babcię. E, napiszcie w komentarzach, czy to graliście. Ja mam teraz już kilka procent, ale nie wiem ile. To coś jest trochę niewyraźne, to nic chyba. Wyłączam. Tylko patrzyłam, czy działa. Dlatego tak zrobiłam. Ja idę szukać teraz kluczy. Czy są jakieś. Idę szukać kluczy, czy są jakieś. I zobaczyć, czy są jakieś, jakieś e, skrzynki otwarte i w nich są bronie. Albo też kluczy szukać. Mhm. To idę szukać teraz kluczy, ale nie wiem, gdzie, gdzie będą. O, mam. I to będzie tylko na jedno, bo ich się trzy zbiera. To idziemy teraz szukać. O, jeszcze jeden. To idziemy na dół i otwieramy tą skrzynię. Uuu, nóż. Ale nie wiadomo, gdzie jest babcia. Idziemy szukać babci. Nie wiem, czy ona będzie gdzie na strychu. To idziemy. To nie wiem, jak się na strych idzie, albo już wiem. Chyba jej tam nie ma. Hmm, o, klucz. Fajnie. O, małe drzwiczki dla mnie. O, dobra, ja to otwieram. Uuu, dynamit. Tylko najpierw ten. <laughs> Oki bierzemy. O, dobra, pułapka. Wow!
Zaraz trzeba babcię poszukać. Babci trzeba zaraz poszukać, bo nie wiem, gdzie jest. Nie wiem, czy na dworze tutaj do przodu. To idziemy teraz właśnie sprawdzić. O, patelnia. <laughs> O, klucz, który ja biorę. He, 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 he. Jest trwa trzy minuty. A nie wiadomo, gdzie babcia. Ej, gdzie oni w ogóle idą? A, ona może tam jest. Czy gdzieś indziej? Gdzie ta babcia? O, to ja też biorę kamień. Leniwy dziadek. Hi, hi, hi. I już. Mamy kamień. Tutaj mamy kamień. I zaraz go rzucimy w babcię, bo ma tylko sześć procent życia, ale nie wiadomo, gdzie ta babcia. Hmm. No to jej idziemy teraz właśnie szukać, bo nie wiadomo, gdzie jest. Pomocy. Gdzie ta babcia? Rozbijemy sobie tylko okno. Ej. Ja. Jest. Ale ja biorę ten kamień. Dzięki. Tak chyba można było wyjść. <laughs> Jej. Kontynuuj. Jej, to ja. <laughs> O, tu. Zrobiłam sobie awatara takiego wcześniej i wcześniej miałam innego i też miałam jeszcze wcześniej innego w restauracji, bo jeszcze nie gram. I to też sobie wolę to ja. Dobra, to ja też. <sighs> Tylko nie ja. Uff, było już blisko. A, jaka straszna babcia, bardzo się boję. Znaczy się, to znaczy, że się nie boję, chyba znacie to. O, dobra, kubek, rozbijemy go. Teraz będzie już pięknie. Uff. Wychodzimy i idziemy do babci. Juhu. O, idziemy sobie przez wentylację. Wow. Hi, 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 hi. U. A bierze to.
Gdzie to babcia? Nie ma tu. Idziemy. O, klucz. Ona ma butelkę. Fajną. A ja nie mogę babci jej znaleźć. U! Teraz to otworzymy. No gdzie ta babcia? Bo jej nawet nie widziałam. Do pomocy. <clears throat> Hmm, może u góry się chowa. Ja idę do góry i tylko sobie klucz biorę i idę do góry. Ej, to mój. Hehe. Dobra, idziemy po jakąś skrzynię trój. Trójkluczową. O, płatki. <laughs> I muszę to schować, bo jak nie, to ona mnie. Dobra, idziemy. Przez tą wentylację. I tutaj coś mieliśmy, ale już tego nie mamy. Eee, tutaj chyba nic nie ma ciekawego. O, gościu. Nawet babcia. A, babcia! Pomocy! Jupu, jupu, jupu. Ej! Oh my god. Dobra, mamy babcię, tylko sobie ten klucz omaga. Wezmę to i się strzelę tym. Ej, no przecież to tym strzeliłam. No to jak ty jeszcze żyjesz? O, gaśnica będzie dobra. A, pu. Jest. Wow, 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 nie, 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 nie. Aha, nie umiem stąd wyjść. Ugh. Wow. O, dzięki. Właśnie tego potrzebowałam. Na, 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 na. Teraz. Ua! Dzięki, jestem bliżej wyjścia. <laughs> O maga. Ona mnie goni jak stado wściekłych koni. Do szybko do pokoju, do pokoju, do pokoju, do pokoju, do pokoju, a, do pokoju, do pokoju, hehe. Aha, do pokoju, do pokoju, do pokoju, do pokoju, do pokoju, do pokoju. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. I muszę tą babcię znaleźć. Ale najpierw sobie tak postaram i wychodzimy. To się, się już chyba kończy. Chodźcie, zaraz wam pokażę, ile mam robux.
To są moje Robuxy. Tutaj się przecież dodaje. I tutaj są za ile złotych. Najtańsze są te. Najtańsze są pięćset, bo są za tyle złotych, a najdroższe są za tyle. I to jest tyle Robuxów. Zaraz chyba kończymy. Awatar mój. No to chyba już kończymy. Zostawcie lajka i suba i komentarz. Pa, pa. Pa, pa. No.